Zobaczcie, jaki świat jest piękny. Im bardziej daleko od cywilizacji, tym ładniej. Jest w porządku. Chociaż jestem chyba pełen skrajności. Uwielbiam chodzenie, choć uwielbiam być sam na trasie, ale uwielbiam również punk rocka. W tym momencie w moich słuchawkach usłyszycie seks bombę. I jest dobrze. Tak. Słuchajcie, jest maj 2021 roku. Jest pięknie. Właściwie cały maj mamy porąbany w tym roku, gdybyście nie wiedzieli, bo to leje, tu zimno, tu ciepło. Ale dzisiaj jest przepięknie, a droga jest po prostu cudowna. Zobaczcie. Zapraszamy w okolice Wolsztyna, zapraszamy na szlak żurawi. Jest naprawdę u nas pięknie. Przybywajcie. Oj, nie tak chciałem. Chciałem tak. Chciałem wam pokazać piękną ziemię wolsztyńską.
Słuchajcie, ja idę, a moja żona klasycznie ciągle coś wpiernicza. To jest taki klasyk u nas. Patrzcie, jak pięknie.
Miesiąc pracy strugałem za innymi ludźmi. I to codziennie. A teraz minutę.
Rzemyki. Młoty tora.
Nam mereczką i będziemy wyszywać. Ja mówię, dziękuję bardzo. Nie chcę waszego. No, ale to jest taki 4,5 metra obrus. Wie pan co? Powiem panu szczerze, że moich obrusów za granicą bardzo dużo. Ja nie nadążyłam.
2 i 3 i 4. I опять od nowa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I znowu dolna nad górną. Pyk, pyk i pyk.
Tutaj w takim stroju ludowym.
No widzę, to takie jak my mamy, podobne.
No.
Łowicki strój, nie?
No, no. Chyba tak, nie?
Pierożki, chlebek. To tak ładnie, ładnie
Proszę.
To niech pani powie, z czego są zrobione te pierożki?
wygląda. Nasze ochlońskie pierożki są zrobione, składniki: pieczarki, cebulka, ziółka, jajko. Jajko to później do ciasta. Ciasto to mąka, jajko i później ziemniaki. I to później wyrabia się to ciasto i do tego ciasta się nakłada ten farsz, pieczarki.
Być tłuste. Świeżo ostrzyżone runo. Tak najlepiej jak widać kropelki tłuszczu.
Czyli tak naprawdę pani skręca, a tylko to nawija na szpulę.